Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Paulina Kinga Orzeł, jestem instruktorem Pilates, Gyrotonic, masażystką. Dzisiaj będziemy wykonywać teaser. Jedna minuta, jedno ćwiczenie. Dla mnie to ćwiczenie oprócz mocnego brzucha, to jest też ćwiczenie mm, mm, czasowe, na, w dobrym momencie uniesienie się, opuszczenie, e, na taką harmonię między, między, między ruchem. E, jeżeli zauważyłam, że jeżeli tego nie ma, to to ćwiczenie jest mega, mega trudne i zrozumienie dokładnych jakby momentów, kiedy, w którym kierunku patrzę, pomogło mi w wykonaniu tego ćwiczenia i mam nadzieję, że, że Tobie też pomoże i sprawi Ci ono dużo radości i satysfakcji. Ech. Włączam sobie czas. Moja pozycja. Nogi będą razem, będę je ściskać. Palce będą obciągnięte. Leżę na macie. Ręce mam wyciągnięte. Pierwsza część jest uniesienie rąk i klatki piersiowej. Tu jest ważne, żeby ręce nie poszły za nisko. Potem stąd patrzę na moje palce i w tym samym czasie, gdy sięgam do palców, unoszę nogi do góry. I ważne jest, żeby sięgać do palców, nie w dół, do palców. To jest też balans potrzebny nam i powoli w dół z brzucha kieruję się na dół. Biorę wdech, patrzę na palce i unoszę się do góry. Barki też są połączone, nie zaokrąglam i idę w dół. Wdech, długi kręgosłup. Wdech. Wygląda na to, że jeszcze zrobimy jedno lub dwa powtórzenia. Ostatnie robimy. I na dół. Mam nadzieję, że wykonałaś ze mną to ćwiczenie, że spróbowałaś, że udało Ci się. Jeżeli czułaś, że to jest za dużo, na, może gdzieś czułaś dyskomfort w odcinku lędźwiowym, wtedy zalecam Ci pominąć to ćwiczenie, ono może poczekać, ono nie jest najważniejsze. Owszem, da nam dużo satysfakcji, jeżeli go wykonamy. Natomiast najpierw musisz myśleć o sobie. Jeżeli nie jesteś na to gotowa, na to ćwiczenie, musisz poczekać, musisz wzmocnić brzuch bardziej, żeby go wykonać. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy dzień. Napisz mi, jak Ci poszło. Jestem bardzo ciekawa, czy Ci się podobało. I życzę Ci miłego dnia. Do zobaczenia jutro. Cześć!